Armand wytłumaczy Wam, jak w trybie przepisów kodeksu postępowania administracyjnego wszcząć postępowanie przed organem, jakim jest sanepid, w związku z truciem substancją chemiczną. Sanepid to nazywa pestycydami, a ja mówię, że jest to herbicyd totalny z piekła rodem, moi drodzy, który powoduje nowotwory, a znajduje się w organizmach naszych z tak naprawdę produktów spożywczych, wody, z mięsa, w szczególności kurczaki i pieczywo, które jest sprzedawane w marketach na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Moi drodzy, tego typu pismo wraz z pismem Sanepidu, który zwraca się do nas, do Team Bustowski, moi drodzy, do Partii Przebudzonych Konsumentów, będzie załączone za chwileczkę, no w ciągu 2 godzin znajdziecie na stronie Wygrajmy Razem w zakładce pliki do pobrania. Dlaczego o tym mówimy? Składamy wniosek do Sanepidu w miejscu zamieszkania wraz, moi drodzy, z wynikiem laboratoryjnym i zarówno to jest wynik laboratoryjny. Z ALAB Laboratorium to są wyniki akredytowanego laboratorium, które wykazują, tak jak w przypadku tutaj naszego kolegi Patryka z Zachodniopomorskiego, to jest badanie dosłownie z zeszłego tygodnia, z 5.01, 4 nanogramy przy normie 0,012. 0,60 jest to norma referencyjna, proszę się nie sugerować tym zapisem 0,60, bo 0,60 nie jest normą, to jest tylko poziom wykrywalności referencyjny laboratorium ALAB ustalony na terenie Rzeczypospolitej Polskiej.
Sugerować tym.
Na terenie Anglii jest to 0,15, na terenie Niemiec jest to 0,50. Żona akurat tutaj Iga tego Patryka ma 1,75 nanograma glifosatu. Jest to świeżo upieczona mama 3-miesięcznego dziecka, karmiąca piersią, więc przekazuje wraz z mlekiem matki do organizmu dziecka glifosat.
Karmiąca.
Moi drodzy, te pismo wypełniacie w tej części górnej imię i nazwisko, swój adres zamieszkania, PESEL. Tutaj wskazujecie organ, jakim jest sanepid, biuro powiatowy lub wojewódzki. I moi drodzy, składacie to pismo w 2 egzemplarzach i bierzecie koniecznie potwierdzenie. Koniecznie potwierdzenie od organu. Organ ma obowiązek wszcząć postępowanie i ustalić poziom glifosatu w wodzie pitnej z kranu w waszym mieszkaniu. Ma obowiązek pobadać produkty spożywcze, które kupujecie w marketach i sprawdzić, moi drodzy, skąd to jest. Ustalić i powiadomić prokuraturę. Następnie z tym wynikiem swojego badania udajecie się do lekarza celem wydania, moi drodzy, zaświadczenia o przeciwwskazaniu do szczepień. Dlaczego? Ponieważ strona rządowa, jak zarówno Instytut Wdrażania Leków, lekarze, szpitale nie wiedzą, jakie interakcje mogą zachodzić z glifosatem. W związku z powyższym mamy bardzo duży problem. Sanepid w Jeleniej Górze już na etapie, moi drodzy, aż potrzebował 2 prawie lat na dojście do tego, że trzeba wszcząć postępowanie administracyjne. Moi drodzy, wszczął takie postępowanie administracyjne. W tej chwili ustala krąg strutych. Najprostszą formą chyba dla sanepidu w Jeleniej Górze będzie to, żeby wystąpili oni w międzyczasie, moi drodzy, do ALAP Laboratorium. Tam uzyskają wszystkie wyniki badań osób, które się badały, poddawane były laboratoryjnemu badaniu. Mamy do czynienia z epidemią, z prawdziwą epidemią, epidemią strucia ludzi na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, więc Armand wyjaśni, co dalej.
Co dalej, moi drodzy? Dalej to trzeba zadbać o zdrowie naszych dzieci przede wszystkim i o to, żeby wyeliminować to źródło właśnie strucia z naszych organizmów i z organizmów naszych dzieci. A od tego jest do tego jest powołana taka instytucja, jaką właśnie jest Sanepid, aby kontrolować to wszystko, co napływa, jak również <clears throat> wodociągi, jak również badać wodę w wodociągach. Moi drodzy, od tego jest ta powołana instytucja, zwana Sanepidem. Więc te panie, które tam pracują, jak również i panowie, powinni się szybko zabrać do pracy i zacząć działać w tym kierunku, ponieważ, tak jak Marcin wspomniał, ta prawdziwa epidemia właśnie występuje tutaj. I dzieci, które myśmy również przebadali to, co do nas spływają wyniki z całej Polski, moi drodzy, wskazują, że to wszystko jest na terytorium całej Rzeczpospolitej Polskiej występuje. Więc czas, aby to wszystko uporządkować. Dlatego oni mają laboratoria, dlatego oni mają badać i oni są powołani do tego, aby to zrobić, moi drodzy.
Moi drodzy, nasza baza, którą jesteśmy w posiadaniu, wykazuje już ponad 4,5 tysiąca osób strutych glifosatem. W związku z powyższym, moi drodzy, w najbliższym czasie będziemy wysyłali do tych wszystkich osób za pośrednictwem maila i SMS-owo będziemy wysyłali, moi drodzy, informacje ze wskazaniem szczegółowym linków, na których znajdziecie dokumenty do pobrania celem złożenia, moi drodzy, w każdym sanepidzie. Zasypmy sanepidy, nie pozwólmy się truć. Od tego oni są, biorą za to pieniądze, a strona rządowa, pisowska banda wiedząc o tym już w 2015 roku, powinna ten etap ukrócić. Tego nie zrobili i moi drodzy, dziś zbawicielem polskich rolników staje się, moi drodzy, PSL. PSL, który właśnie pozwolił na stosowanie glifosatu, pozwolił na chemizację rolnictwa, na zniszczenie tak naprawdę prawdziwego rolnictwa i dziś, tak, i dziś to się, moi drodzy, staje ikona obrony rolnictwa.
Rolnictwa indywidualnego. Faktem.
Okupant staje się, moi drodzy, ikoną obrony polskiego chłopa. Pozdrawiam Was serdecznie. Strona wygrajmyrazem.pl. Tam znajdziecie, dziękujemy Wam za wsparcie finansowe, jak za wsparcie, że jesteście z nami, za to, że nas wspieracie w tym działaniu. Także serdecznie bardzo Wam dziękujemy za to i działamy tak, żeby w całej Polsce wyeliminować nie tylko glifosat, ale szereg fungicydów bardzo szkodliwych z punktu widzenia zdrowotnego. Doprowadzić musimy do rozbudowy największej sieci laboratoriów w Polsce, w których będzie miał czynnik społeczny jako konsument możliwość wglądu bieżących kontroli, badań i nadzoru i czynnego brania udziału w systemach kontroli jakości żywności, nie tylko żywności, moi drodzy, bo to jeszcze perfumy, ciuchy i inne rzeczy, które są sprzedawane.
Antybiotyki,
No i leki, moi drodzy, bo farmacja, Big Pharma, właśnie to Big Pharma, moi drodzy, jest odpowiedzialna za ten stan rzeczy, za strucie nas i no dzisiaj, moi drodzy, na drogi nie wychodzą rolnicy, na drogi wychodzą przedstawiciele Big Pharmy, bo im zależy na produkcji chemicznej, więc wspieraniu Big Pharmy, a nie na produkcji zdrowej, bezpiecznej żywności.
leki.
Pozdrawiam serdecznie i do miłego zobaczenia w następnym razem.
Team Bustowski cały czas pracuje.
Cały czas działamy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, hej.